Moim rozmówcą jest Grzegorz Świrski z piątego Liceum Ogólnokształcącego w Krakowie, podwójny finalista ogólnopolskich olimpiad z informatyki i teleinformatyki.
Dzień dobry.
E, Grzesiu, czy szkoła przyczyniła się do rozwinięcia Twych pasji i zainteresowań?
Oczywiście, przede wszystkim pani Rzepecka prowadziła świetne kółko chemiczne, gdzie z osób totalnie nie mających pojęcia na ten temat potrafi zawsze zrobić kilku laureatów. E, oprócz tego pan Duda prowadził zajęcia z robotyki, gdzie budowaliśmy różne ciekawe rzeczy, których normalnie nie ma w programie szkoły. A oprócz tego e, szkoła nie zapominała również o sporcie. E, ja grałem w reprezentacji siatkówki, koleżanki e, osiągały jakieś ogromne sukcesy na zawodach cheerleaderek. Także zakres dodatkowych działań był naprawdę bardzo bogaty i każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
E, Jak oceniasz przygotowanie uczniów do egzaminu gimnazjalnego i konkursów przedmiotowych?
O egzaminie gimnazjalnym trudno mi cokolwiek powiedzieć, ponieważ no, udało mi się być laureatem z chemii i byłem zwolniony z części egzaminów. Natomiast z tego co wiem, no to kolegom poszło bardzo dobrze i podostawali się do szkół, do których chcieli iść, także uważam, że jest naprawdę bardzo dobrze.
Jak wspominasz lata gimnazjalne?
Mm. Wszystkim nam towarzyszyła bardzo miła i ciepła atmosfera. Wszyscy się znali, to jest mała szkoła, dlatego no, na korytarzu praktycznie wszyscy to są znane twarze i łatwo się dogadać i nauczyciele dbają o to, żeby kontakt z uczniem był jak najlepszy, żeby, żeby bezstresowo przejść przez te trzy lata gimnazjum.
E, Czy dostałeś się do wymarzonej szkoły średniej?
Tak, jestem w tym momencie w piątym liceum. Jest to naprawdę świetna szkoła przygotowująca do każdej olimpiady, jaką sobie człowiek wymarzy. I gdyby nie przygotowanie w gimnazjum, to prawdopodobnie nie udałoby mi się tam w ogóle znaleźć, także gdybym miał wybierać jeszcze raz, to na pewno wybrałbym to gimnazjum.
Czy dużo zmieniło się w szkole od Twojego ostatniego pobytu?
Zdecydowanie zmienił się wygląd szkoły i to na lepsze. Wszystkie sale są wyremontowane, odmalowane. Widzę, że dyrekcja powymieniała okna, drzwi, także jest dużo ładniej, przyjemniej, pewnie także cieplej w zimie.
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Udało się?
Chcę to zobaczyć.